No, witam jeszcze raz. Kontynuujemy obsługę świateł. Rozpoczniemy od pokazania świateł mijania. Łukasz, bardzo proszę pokazać światełka mijania. Proszę włączyć.
A więc przejdźmy do kabiny. Pokażemy, jak się włącza w ogóle światło mijania. Na pewno, żeby włączyć światła mijania, to już musimy przekręcić zapłon. Przekręcamy go oczywiście kluczykiem. Skoro kontrolki się zapaliły na wyświetlaczu, to znaczy, że zapłon mamy przekręcony, a więc uruchamiamy światła mijania. I tu tym przełącznikiem przełączamy na drugą pozycję. I wychodzimy zobaczyć, gdzie one świecą.
Jeszcze. Łukasz, pokaż proszę.
I światełka mijania znajdują się oczywiście tylko z przodu w pojeździe, z tyłu nie występują i znajdują się one w tym miejscu. Z tej i z tej strony. I tyle. I tutaj proszę sobie zawsze zapamiętać, że jeśli chodzi o światła mijania, to ponownie powiem to, co przedtem wspomniałem, że światła mijania mamy zawsze jedno, a świeci ono w tym momencie w dwóch lampach, w dwóch reflektorach.
Dobrze, proszę włączyć światło przeciwmgielne.
A przednie czy tylne?
Przednie, przednie.
Dobrze. Tutaj również wspomnę, że żeby zapalić światła przeciwmgielne przednie, musimy mieć zapalone światła mijania. I włączamy te światła przeciwmgielne przednie, tutaj tym przełącznikiem. On jest dwustopniowy. Pierwszy stopień jest to światło przeciwmgielne przednie, drugi stopień będzie to światło przeciwmgielne tylne. I idziemy zobaczyć. I światła przeciwmgielne przednie znajdują się w tych lampach. Z lewej strony i z prawej strony.
Pokażemy teraz światło przeciwmgielne tylne. Proszę.
Tak jak przedtem wspominałem, włączamy te światła przeciwmgielne tym samym przełącznikiem, co światła przeciwmgielne przednie, tylko dociskamy go po prostu na drugi stopień, żeby zapaliły się tutaj dwie diody.
Proszę.
I światła przeciwmgielne tylne znajdują się w tych miejscu. Z lewej strony i z prawej strony. Jeszcze raz można.
Okay.
I tutaj, tu jeszcze, proszę Państwa, przejdźmy sobie do samochodu. Tutaj powiem coś na temat jeszcze świateł przeciwmgielnych tylnych. I tutaj może proszę kamerą na lampę najechać. Jak widać, pokazaliśmy światło przeciwmgielne tylne, wskazaliśmy ją na przyczepie. Tutaj w samochodzie, jak widać, światło przeciwmgielne tylne nie świeci. Dlaczego ono nie świeci? No dlatego, że mamy podłączoną przyczepę. Jeżeli będzie przyczepa odłączona, wtedy na pewno pojawi się światło przeciwmgielne w samochodzie.
Bardzo dobrze. Proszę, Łukasz, pokaż światło awaryjne.
A więc pozostałe światła wyłączamy, które są nam niepotrzebne, a więc wyłączamy przeciwmgielne, wyłączamy światła mijania i włączamy sobie światła przeciwmgielne, a światła awaryjne. Tutaj od tym czerwonym przyciskiem. I idziemy zobaczyć. I światła awaryjne również mamy jedno światło, ale świeci w iluś tam lampach, a więc przejdziemy się dookoła zespołu pojazdów i wskażę, w których miejscach świeci to światło awaryjne.
To są punkty świetlne. Ok, super. I teraz. Ok, dziękujemy.